Hej, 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 witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Pudi i zapraszam Was na gameplay z gry Cult of the Lamb Cultist Edition, gdzie będziemy ogrywać nowy content, który niedawno został dodany do gry, Festiwal Krwawego Księżyca. Jest to czasowy event trwający do 10 listopada, więc zaraz sprawdzimy na moim głównym zapisie, co będzie nam mógł zaoferować. Jak widzicie, dostaliśmy poinformowanie, że obecnie mamy event. Możemy nowy rytuał przeprowadzić, łapać duchy naszych wyznawców i zbierać dodatkowe dodatki w postaci nowych skinsów do followersów i nowe dekoracje. Tak więc, no to próbujemy. Tylko najpierw sobie wiarę widzę w obozie przywrócę, bo niestety jest na średnim poziomie. Widzę, nowy przyszedł. To już można powiedzieć jest zapis, gdzie już jest koniec gry, ale go sobie zostawiłem w sensie, żeby sobie tu właśnie takie nowe eventy sobie przeprowadzać. Ale przywróćmy im trochę wiary na start, żeby można powiedzieć nam tu się nie zbuntowali. Dobra, i przeprowadźmy nowy rytuał, który kosztuje 20 dyń, mam 81, to spokojnie się zmieścimy. Festiwal Krwawego Księżyca. No to zaczynamy. Jeszcze im trochę wiary podbudujmy, bo to coś nam spadło. Co my tu możemy? 30, 15, 25. No nic, dajmy ognisko na start, żeby im to wiarę poprawić. I co, zaczynamy obadywać nowy content. Co wam tak ta wiara spada?
Dobra, jeszcze ich najedzmy, żeby się byli niegłodni i możemy się próbować bawić nowym contentem. Dobra. Ale coś wiara jest na niskim poziomie, nie mogę tego zrównać. Dobra, jest cimno, czyli łapanie duchów. Jak mam to łapać te duchy? Nic, poszwędajmy się koło obozu. Jest Halloween za niedługo, więc taki <laughs> event widzę wyciągnęli. Janek, co ty, a nie Hemero, co ty chcesz? O Jezu, dobra, później ci to zbiorę. Widzę, wiara mi coś spada. Szukajmy duchów. Dobra, dzień. Dobra, wiara się tam podbudowuje automatycznie. Jest. Jest pierwszy duch. Dobra, wsysany. O i mamy drzewko. Special events, no. Dobra. Kolejny. I czaszki. Dostaliśmy ozdobne, <laughs> które kosztują, nawet ciekawe. Łapmy więcej duchów. Halo, halo, panie duchy. Przy okazji sobie domek im naprawię, bo się rozwalił. No i co, lecimy, szukamy duchów. Ten event przez 3 dni będzie w grze. Halo, halo. Gdzie są jakieś duchy? Są tu jakieś duchy? Dobra, ty se poczekasz. Trzeba event rozgryźć. O, jest. Nie, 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 bo to jest u góry. Chodź, panie duchu. Chodź, chodź. Pyk. I trzeci do kolekcji. O, mamy nowy skin followersa. Jakiś kościołowy taki fajny. Pozbierajmy trochę tych fantów.
No. Halo, halo, gdzie są te duchy? No, jak widzicie, trochę mi cmentarz się rozrósł przez tę kampanię wyznawcy. No, trochę tam już ludzi nam się powysypywało. O, jest kolejny. Pyk i kolejny do kolekcji. Ozdóbka. Ozdóbka. Szukamy duchów. Kopalnie się porozwalały. I co? I szukamy duchów naszych martwych wyznawców. Aha. Obóz mi się trochę rozrósł, jakby nie patrzeć. O, jest. Kolejny. Pyk. O, i followers. O, ptaszek, kruk bardziej. Dobra. On jest fajny. Ciekawe, ile tych dodatków jest w ogóle do odblokowania. Może jak się jeszcze poszczęści, to na drugim zapisie sobie odblokuję. Tylko tam jeszcze Leszka nie pokonałem i to trzeba będzie trochę przyspeedrunować, żeby tam te dynie odblokować. To może na weekend sobie to ogarnę. Na razie patrzymy. Patrzymy za duchami. Przy okazji sobie pozbieram. Pouzupełniam. Ciężko te duchy wypatrzeć. Jest taka mglista atmosfera. Halo, halo, duchy moich dawnych, poległych wyznawców. Gdzie się kryje ta? O, jest, jest. Bziu i wessany. O. Ładna ozdóbka. 3 kamienia, jedną trawy. Nie droga, nie droga.
Nie droga, nie droga. Dobra, sadźcie, sadźcie. Dobra, na razie sobie zrobimy nowego wyznawcę. Będziesz miał nowy skin. Będziesz krukiem. Będziesz kruczkiem, kruczek. Dobra, kruczek. Jakieś warianty masz? A weźmiemy z taką grzyweczką. Jakiś mogę kolor? Oczywiście, niech będzie już ten domyślny. Kruczek, witamy Cię w kulcie. Idź się pomodlić, a my poszukamy trochę duchów jeszcze. No bardzo mi się podoba, że ta gra jest rozwijana, nawet w postaci takich fajnych eventów czasowych, gdzie mamy kilka nowych atrakcji. Może z czasem się doczekamy nowego kontentu. Widziałem tu ducha. Tylko gdzieś mi się... A, tu jest. Chodź, chodź, chodź. Ej, mamy kolejnego od razu. O, jakiś demon. Halo, halo. I kolejny do kolekcji. O, pieniążki. A, czyli już chyba odblokowałem wszystkie możliwe warianty. Zaraz sprawdzimy. Złapię jeszcze ze dwa duchy. To chyba będzie koniec tego, można powiedzieć, festiwalu Krwawego Księżyca. No, o jest, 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 chodź tu. A, już pieniądze dostaję, dobra, czyli wszystkie nowe rzeczy chyba odblokowaliśmy. Dla pewności jeszcze złapię ostatniego ducha. O, jest tutaj. No, już koniec, można powiedzieć, nagród. A taki, można powiedzieć, jak na pierwszy event, to nawet spoko mi się wydaje.
Trzy nowe skiny, kilka nowych tych, jak to się nazywa, dodatków. Dobra, uwolnijmy tutaj od tej pajęczycy wyznawcę nowego. Zrobimy chyba z niego szkielecika. Nazwiemy go chyba jak z tego, z He-Mana, Szkieletor. <laughs> Chodź, chodź. Chodź, chodź. Zaraz cię tu nazwiemy Szkieletor. I teraz tak, zmieniamy ci formę na szkieletka. Wariant. O, będziesz taki rogaty, fajny. I możemy ci kolor zmienić. O, telefon się odezwał, ale no, będziesz białym szkieletor. I szkieletorek dołączył do naszej zacnej gromady. I co? I chyba tyle. Nie wiem, idź wydobywać kamienie. Dobra. No to chyba będzie tyle chyba z omówienia tego dodatku. Chyba już nic nowego nie mamy. Zbuduję jeszcze sobie te nowe dekoracje, które doszły. Zobaczymy. I to chyba będzie na tyle. Omówienie pierwszego eventu do kultu baranka. Ty, drzewo ciekawe. Ale sporo miejsca zajmuje. Postawmy je gdzieś na tyle. I co, jakieś dynie? Bo Halloween wiadomo. I ostatnia nowa dekoracja. Czaszka w kwiatki. Dobra, no to sprawdźmy te nowe dekoracje i będziemy kończyć. Dobra, tu już się widzę dokłapali do budowy. Nie chcę z tobą rozmawiać, chcę zbudować nową dekorację.
Przy okazji łóżko naprawię, bo aż mnie kuje w oczy. <laughs> No i tyle chyba będzie z tego. Taki ciekawy evencik. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie ich więcej. Może się nawet doczekam nowego kontentu. I tu jest to drzewo. No. No nawet fajne, takie mroczne, złowieszcze. I tu są te dynie. No, spoko. 3 nowe skiny, kilka nowych ozdób. No, spoko. Może jak zdążę, to jeszcze na drugim zapisie sobie to zrobię, jak dojdę do tych dyniek, żeby je odblokowywać. No i tyle. To by było chyba na tyle z eventu Krwawego Księżyca. No, jak widzimy u góry, że jest księżyc krwawy wywieszony. Dobra, no to chyba będzie na tyle omówienie nowego eventu do Kultu Baranka Festiwal Krwawego Księżyca. Ja się będę z wami żegnał. To byłem ja, Pudi, a to była gra Cult of the Lamb Cultist Edition na konsolę PlayStation 4. Na razie, cześć, czołem, do zobaczenia.